Partnerem projektu Hi History jest sklep militaria kropka p l. Polecam. Joanna Lamparska.
Cieszę się, że znowu jesteśmy razem. Joanna Lamparska, piszę książki i robię programy o tajemnicach historii i wracam do Was po dłuższej przerwie z nowym kanałem Hi History, Witaj Historio, w którym z nową ekipą będziemy wędrować poprzez tajemnice nie tylko Dolnego Śląska. Uwierzcie mi, takie historie zdarzają się tylko w filmach. Karl Schappeller, pracownik poczty, wynajduje maszynę, która czerpie z energii kosmicznej i idzie z tą maszyną do pewnego faceta z wąsikiem, do Adolfa Hitlera, żeby przekonać go, że można z jej pomocą szukać skarbów i Hitler pożycza mu pieniądze. To jest opowieść jak o złotym pociągu, ale wydarzyła się znacznie wcześniej, w latach dwudziestych dwudziestego wieku w Austrii. Wtedy właśnie na scenie pojawia się wspomniany przeze mnie już Karl Schappeller. Człowiek, jak się później okaże, chory psychicznie, szalony, który z energii słonecznej może odzyskać złoto, platynę, brylanty, a także za pomocą pewnych dziwnych sił odnaleźć największy skarb, którego szukają wtedy również wszyscy badacze. Grób Attyli.
Atylla, potężny wódz Hunów, znany był również jako Bicz Boży. W piątym wieku naszej ery spustoszył Europę, tworząc własne, rozległe imperium. Zmarł podczas swojej nocy poślubnej, kiedy dostał krwotoku i nie był w stanie ruszyć się z przepicia.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku nasz bohater kupuje w Austrii, w Aurolzmünster, zamek za dwieście pięćdziesiąt tysięcy austriackich szylingów. Ale tak naprawdę on jest tylko słupem. Zamek będzie należał do dwóch duchownych. Jeden jest prałatem benedyktynów, drugi natomiast
Proboszczem katedry w Salzburgu.
W opuszczonym zamku Schappeller ma otworzyć Centrum Badania Energii Kosmicznej. Obiecuje nawet cesarzowi Wilhelmowi drugiemu, że przywróci go do władzy za pomocą kosmicznych energii.
Karl Schappeller to nieślubne dziecko. Jako młody człowiek odbywa praktykę jako stolarz, a w tysiąc dziewięćset pierwszym roku zostaje urzędnikiem pocztowym. Wkrótce ogłasza, że odkrył siłę przestrzeni, formę energii, która może napędzać maszyny i dać wielką moc jej posiadaczowi.
Zafascynowany tą ideą Wilhelm drugi przekazuje pół miliona marek na odnowę zamku Schappellera i stworzenie tam kosmicznego laboratorium.
Ponieważ pewnego dnia pracownik poczty o nadzwyczajnych mocach oznajmia, że właśnie w tym zamku został pochowany słynny wódz Hunów Atylla swoimi ogromnymi skarbami. Okazuje się, że dwaj wpływowi duchowni również wierzą, że w zamku jest skarb Attyli, dlatego pozwalają Karlowi dokoptować jeszcze dwóch jego kolegów. Jeden, Binderberger, jest różdżkarzem, jest prezesem Towarzystwa Uwaga, Poszukiwań Różdżkowych i Wahadełkowych. Dołącza do nich jeszcze niejaki doktor Wenzel, który również zna się na różnych niestandardowych metodach badawczych. I teraz robią to, co tacy ludzie powinni robić, żeby się uwiarygodnić. Wszyscy jadą do Wiednia na Uniwersytet Wiedeński, żeby poprosić znanego archeologa, by pobłogosławił ich poszukiwania. Czasy są jakie są, dlatego naukowcy patrzą niezbyt przychylnie na tę całą historię, ale profesor z Uniwersytetu Wiedeńskiego mówi, no cóż, spróbujmy. Jest tyle rozbieżności, że być może to uczyni tę sprawę interesującą.
Po śmierci Attyli jego ciało spoczęło w złotej trumnie i zostało ukryte gdzieś na węgierskim stepie. Legenda mówi, że ci, którzy chowali wodza, zostali zamordowani, żeby nie ujawnić miejsca pochówku. Atylla został pogrzebany wraz z kosztownościami i bronią swoich wrogów. Grobowiec Bicza Bożego to dzisiaj jeden z najważniejszych zaginionych skarbów świata.
I jak zwykle w takich sprawach bywa, kto podbudowuje tę historię? Dziennikarze. Wtedy dziennikarze są już oczywiście bardzo silną władzą i oni zaczynają okrążać cały zamek, żeby przyjrzeć się temu, co tam będzie się działo. Co wzbudza największe zainteresowanie dziennikarzy? Różdżkarz. I odbywa się niesamowity teatr, ponieważ różdżkarz chodzi dookoła zamku i czuje, opowiada, że wyczuwa trumnę. Trumna jest złota, w złotej trumnie jest trumna srebrna i dopiero tam w środku ta właściwa, w której pochowany jest Atylla. Różdżkarz mdleje, wymiotuje, pada na ziemię. Dziennikarze to opisują i jest to największa sensacja tych letnich miesięcy w okolicach zamku Aurosmünster.
Społeczna akceptacja tych, którzy dają nam ekscytację i nadzieję, nawet bez pokrycia, jest o wiele większa niż tych, którzy usiłują nam tłumaczyć pewne sprawy w prosty i jak najbardziej przyziemny sposób. Joanna Lamparska, Złoty Pociąg, krótka historia szaleństwa.
Pewnie się zastanawiacie, gdzie powstaje dzisiejszy odcinek. Ten piękny zamek to zamek na wodzie w Wojnowicach, kilkanaście kilometrów od Wrocławia. Pyszna kawa, wpadnijcie. Wyobraźcie sobie tę sytuację, lata dwudzieste, austriaccy dziennikarze, różdżkarz staje przed nimi i mówi: oto namierzyłem pod ziemią trumnę. Długość dwieście centymetrów, szerokość sześćdziesiąt centymetrów, leży w niej człowiek niski, krępy. To jest Atylla, a obok leży jego skarb. Pokazuje również te dwie różdżki, którymi to wszystko bada. To nie są zwykłe różdżki. Różdżki poświęcił, przyklepał i uznał za wiarygodne jego kolega, będący częścią ekipy, doktor Wenzel, który jest przyrodnikiem, czyli to są różdżki z atestem. Doktor Wenzel tłumaczy jeszcze dziennikarzom coraz życzliwiej, co tak naprawdę wyczuli. Po rozkładzie zwłok, tutaj chodzi oczywiście o Atylę, cząstki energii, które pierwotnie znajdowały się w ciele, pozostają związane z miejscem zachowania ze szkieletem. Te cząstki energii pochodzące z żądzy krwi, Atylla wiadomo, wojownik, z złota, z chęci do życia, ze zmysłowości, tworzą coś w rodzaju pola sił, które musi dać się odczuć. I tak właśnie różdżki namierzają Atylę. Nie wiem, czy Wam się to z czymś kojarzy, ale z czasem grobów jest coraz więcej. Koło zamku leży już nie tylko Atylla, ale także obok jego dworzanie. Dalej jest piwnica, piwnica, która wypełniona jest po sufit złotem. Z czasem pojawiają się kolejne nekropolie i jest coraz więcej tych grobowców. I dziennikarze zaczynają się powoli tym nudzić. Ile można pisać o grobowcu, którego ciągle nikt nie odkrył. Więc wtedy różdżkarz stwierdza, że gdzieś tam jest kolejna nekropolia. Dziennikarze nie do końca wierzą i w końcu ekipa z zamku oznajmia: Atylla, dajmy spokój. Tutaj gdzieś znajduje się opisywana przez Platona Atlantyda. Ona jest tutaj gdzieś ukryta.
No i prasa chętnie znowu rzuca się na nowy temat.
Mityczna Atlantyda to również niezły kąsek. Według Platona była to kraina obfitująca w metale szlachetne i diamenty, które były tak powszechne jak drzewa owocowe, warzywa i zioła. Dziennikarzom opisującym rewelacje pracownika poczty w ogóle nie przeszkadzało, że Atlantyda miała być wyspą zatopioną przez morze podczas trzęsienia ziemi. Wkrótce poszukiwacze wracają więc do zagadki grobu Atyli.
Nasz Karl, na co dzień pracownik poczty, jest oczywiście na urlopie, więc tak naprawdę nie zarabia. Niemniej jednak wszyscy tak wierzą w ten skarb, prasa tak napędza tę całą historię, że zaczynają płynąć pieniądze od sponsorów z bardzo różnych miejsc. Pewna dama sprzedaje aptekę, żeby tylko wysłać pracownikowi poczty, żeby on szukał tych skarbów. A on, moi drodzy, chodzi po zamku w antycznej masce, w długiej szacie, żeby poczuć lepiej energię. Ale pieniądze się kończą. Na szczęście jednak pojawiają się zamówienia od innych właścicieli zamków, od gospodarstw, od ludzi, którzy wierzą, że mają jakiś ukryty skarb, więc nasi, nasza ekipa eksploracyjna z zamku ma trochę pracy. Z czasem jednak okazuje się, że pieniędzy jest wciąż mniej i mniej, a wiadomo, nadchodzą dzikie lata trzydzieste, więc po pieniądze można się zgłosić do polityków i do Partii Narodowo-Socjalistycznej i to właśnie robi pracownik poczty. Najpierw przedsiębiorczy duchowni i pracownik poczty idą do Stahlhelmu, do prezesa paramilitarnej organizacji skupiającej weteranów pierwszej wojny światowej. I oni pożyczają, właściwie dają im pięćdziesiąt tysięcy marek w ramach, ja wiem, udziału w poszukiwaniach skarbów. Potem poczmistrz jest na tyle cwany, że idzie do samego Hitlera i Hitler mówi: okej, proszę bardzo, jeżeli mamy znaleźć grób Atyli, naszego bohatera, pieniądze dam. No ale sprawy, jak to zwykle bywa, zaczynają się komplikować.
Partnerem projektu Hi!History jest sklep militaria kropka p l. Polecam. Joanna Lamparska.
A pojawienie się problemu było tak oczywiste, jak w każdym dobrym filmie <laughs> kryminalnym, ponieważ grobu Attyli w zamku nie ma. Niemniej jednak przedsiębiorcza ekipa pisze książeczkę o poszukiwaniach, o sponsorach, czym doprowadza do szału ostatniego z nich, czyli Adolfa Hitlera. Dodatkowo podczas poszukiwań obsuwa się ściana i rani jednego z robotników, czyli wszystko dokładnie się sypie. Hitler się wścieka i robi najprostszą rzecz, jaką może. Każe wykupić cały nakład tej książeczki o poszukiwaniach, w którym jest jego nazwisko, zmielić ją, a to co zmielone spalić. Ale to nie koniec tej historii, bowiem w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, czyli wiele lat później, ekipa hitlerowska będzie prowadzić poszukiwania w tym zamku. Będzie chciała zobaczyć, czy ta maszyna, którą stworzył pracownik poczty, która miała za pomocą energii słonecznej, energii kosmosu przekształcać różne rzeczy w złoto, platynę i w diamenty, rzeczywiście była w stanie to robić.
W skład komisji N S D A P, która bada zamek, wchodzą wybitni naukowcy Robert Abraham Esau, szef sekcji fizyki Rady Badań Rzeszy oraz Walter Bothe, dyrektor niemieckiego projektu energii jądrowej. W raporcie dla Reichsführera S S Heinricha Himmlera stwierdzają, że działania Schapellera mają charakter spekulacji z pogranicza patologii, a wynalazcą powinna zająć się policja.
Sprawę zamieciono pod dywan, a największy bohater tej opowieści, czyli pracownik poczty o imieniu Karl, umiera w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku w osamotnieniu i bez pieniędzy. A grobu Attyli szukamy do dzisiaj.
Jeszcze przez rok po śmierci Schapellera w zamku mieszka syn angielskiego admirała. Wkrótce wyjeżdża i ślad po nim ginie.
Bardzo się cieszę, że znowu jesteśmy razem i możecie oglądać nas w każdą niedzielę o godzinie dziesiątej. Będą również odcinki ekstra Joanna Lamparska, Dolnośląskie Tajemnice. Jeżeli chcecie, żebym do Was przyjechała, chcecie podzielić się informacjami o różnych znaleziskach, niewyjaśnionych historiach związanych i z Dolnym Śląskiem, ale także z innymi częściami Polski, zapraszam, piszcie do nas. Nasz adres kontaktowy. Czekam na Wasze pierwsze listy, opinie i naprawdę wielka radość, że możemy być znowu razem.